Siemka, tutaj Zopel i ze mną jest KacQ. Yy, właśnie będziemy, mamy dzisiaj zamiar z, uzbierać wełny trochę.
Nie trochę, tylko jedną. Idziemy do monumentu, który jest gdzieś tam.
Dobra, trochę.
To chodź, ja wziąłem kobla. Już uzbrojony w jeden miecz. Tu w ogóle ogólnie z...
Widzicie, drzewa już porobione to.
trochę drz... no właśnie. Drzewa trochę ogarnęliśmy teren.
No, wyrównaliśmy.
Uważaj, to będzie niezły hardcore.
O, o, czekaj, snajper jest. Czekaj, ja mam mało H P. Dobra.
Tutaj? Nie, czekaj, to gdzieś, gdzie to było? To gdzieś tam bliżej.
Dobra, ma, mam kości, mam strzały.
Tylko nie biegaj lepiej. Głupi zuba.
Jeszcze mi brakuje, kurde, dwa trupiaki.
Czekaj, chyba gdzieś tutaj będzie. Hmm, albo dalej.
Bo mi się wydaje, że tam coś jest, bo tam jest coś oświetlone. Kurde, kobla nie wziąłem.
Hmm, tu chyba. No ja wziąłem, czekaj, tu, czekaj. Tylko, dobra, tutaj jest bezpiecznie. Ja robię.
To tylko nie spadnie.
Tylko tam patrz, czy nic nie jest za mną, jakiś szkielet albo coś.
Czysto.
Ej, a co świecaj, nie?
Tak, bo zaraz przyjdzie jakiś...
O, akurat patrz idealnie tam chatka jest. Tylko nie wiem, czy to jest chyba biała wełna, mi się zdaje.
Jakiś...
To jest ta najsłabsza taka będzie. No łatwiej ją zdobyć. Czekaj, bo to chyba...
No po prostu taki.
Wiedziałem, że to spadnie. Poczekaj, bo tu dużo jest zdradliwego piasku. Dobra. Teraz nic lepiej nie niszcz. O, tu spawner! Szybko zniszczę. Z czego to spawner? Nie, to świń! Nie, czy zepsuli znowu? A, zepsuli znowu spawnery. To jest spawner szkieletów. A pokazuje mi, że to świń. Coś jest.
Uważaj plecy.
Wiem. Idę szybko po wełnę i uciekamy. O, jaka skrzynka jest. O, dobrze. Drewno jest jakieś najpotrzebniejsze rzeczy. Weź skrzynkę. Dobra, jedną tylko, jedną.
A zaraz, czekaj, bo łóżko mamy.
Jedną. Ale nie, jedno, nie, nie możesz z tej wełny chyba robić. Jedną weź tylko.
Dobra. Wziąłem więcej.
Co za cheater.
Ty, bo tu pochodnie jest na dole. Tam coś jest. Mało H P mam. Lol, ja teraz stąd nie...
Tam jest glowstone pewnie.
Dobra.
Tylko uważaj, bo tu jak coś zniszczysz, to leży.
Lol! Fuck. Pół serduszka. Sorry. Z tyłu! Lol. Mogę się do ciebie tepnąć?
No, tepaj się.
Nie chcę mi się zapylać taki... Ty czekaj, bo mi się klawisz zbugował.
Ja mam fajną zbroję.
Czekaj, options, videos.
Przecież zniszczyłem wasz spawner, głupie pająki. Ła! Wziąłem twoje itemy jakieś.
Yy, chat, pod T.
Chodź.
Dobra.
Wchodzisz?
No już.
Ła! No, no sorry, uważaj!
Dobra, jest.
Czekaj.
Tutaj jestem.
Czy... Pająka słyszę.
W rogu.
No wiem, ale pająka słyszałem. Ła.
Na górze jest pedał.
Rzuciłem ci. Tam masz dwa miecze. Ja szybko, ja szybko stąd idę.
Jaki pedał? Stąd właśnie. A, dzięki. A żeś mi wełny nie wyrzucił.
Spoko. Ja mam jedno serduszko. No dobra, no to ja mam.
Tam dziewiętnaście było, czy tam osiemnaście.
osiemnaście. osiemnaście mam.
No, bo... Czas... O, tam jest ten.
Ja mam jedno życie. I jedno głodu, o kurde, ciekawe czy na hardcora dojdę.
Czekaj, to może ja pójdę, bo tam widzę, że ma zombiaka.
No wiem.
Nie!
Eee.
Nie!
Spadł za tym!
O, przeżyłem.
O, o, mam twoje rzeczy, mam twoje rzeczy. O, masz żarło.
Pierdzielaj. Daj mu jeden mieczyk. Ja tak, ja tak już na hardcora się tepam, żeby tego rzeczy nie stracić.
Cheater.
A dupę ci uratowałem.
Co ty, ja bym go zabił, co za problem na przykład.
Też?
No daj. O, dwa. Na bogato. Jaka eskorta.
Łucznik jest. Creeper. Dobra, Creepera jakoś spróbuję zabić.
O kurde, widzę snajpera i zombiaka.
A nie wybuchniesz pedale.
Chodź tutaj, pomóż mi, mam serduszko. Szkieleta już nie pokonam.
Gdzie ty coś w ogóle wyrąbał?
No tu, idę do monumentu. Z tą wełną.
Aha.
Ja tu szkielet tego, mogę zabić zombiaka, ale szkieleta na pewno nie.
Zepnij go. Pytaj.
No, nie zepnę go, bo ja mam serduszko. On idzie do mnie. Dobra, zabił go. Ale on teraz silny jak jestem, dobra.
Jest, mam kości. I żarcie chińskie. Patrz, drzewko urosło.
Dum, dum, dum. Wiem, dum, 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 wielka chwała.
O, zjem sobie jedno.
Wiekopomna chwila, czekaj, oczywiście mi znikło.
Dobra, tu ten.
Mm. Tu, dobra, jest pierwsza wełna. Mm.
Dobra, to można łóżko zrobić. No, no właśnie.
No właśnie wiem, robię. Ale coś ci chamsko tak. Powiedz coś.
Coś.
Coś ci net trochę laguje.
A teraz lepiej?
No może, dobra.
No wiesz. Zawsze coś. Zawsze coś.
Jak będą lekkie szumy, to sorry, ale mój mikrofon trochę szwankuje.
No już to czwarty z kolei, bo wymieniałem.
Dobra, chodź spać. Ja przy oknie.
Idziemy spać.
Ja, ja przy ścianie.
<laughs>
O.
No. Dobra. Najwyżej. Dobra. O, wezmę sobie trochę klocków i pójdę sobie pobawić się.
Powiedzcie, czy uważacie to za cheat takie, że ten, że wełnę używamy tą. Tak, co to możemy to najwyżej wyrzucić tą wełnę.
Jak coś, to piszcie w komentarzach.
Kurde! Facepalm, <laughs> co ja zrobiłem?
Ja cię...
Z monumentu skoczyłem. O, przynajmniej tu spawna teraz mamy.
Aha.
To dobrze.
Tak na hardcora, nie? Grzybki!
Co to był jakiś dźwięk?
Co?
Nic.
Ile creeperów na dole, no.
Pewnie tak będzie zero komentarzy, albo Furek Leon będzie spamować.
No.
Jak zawsze.
Dobra, i skok na bungee.
Może jak nam tak dobrze idzie, chodź na drugą wyspę.
Czekaj, ja jestem na, ja jestem na drugiej wyspie.
Na które? Nie, tam, chodź tam, gdzie jest tutaj dużo tych zobaków.
Czekaj, ja tylko idę tu ogarnąć.
Tam gdzie... Nie, tam gdzie jest Mordor, to nie. Czekaj, gdzie tu było? Wiem, gdzie można iść.
O, dostałem... Ty dwa hity dostał.
A widzę cię. Właśnie też tam. Skąd ty miałeś? A! Kurde! Prawie się zabiłem.
Właśnie patrzę, co tu jest, ale coś dziwnego jest.
No miałem właśnie też tam iść.
Bo... Bo jakieś schody zarąbiste. Skrzynia. Nasionka!
No to dawaj szybko wracaj.
Skrzynię wezmę.
No. To jedę tam, gdzie były te drewno, tam, na tą wyspę. Tam, gdzie było drzewo.
Chcesz Masiston?
Nie chcę. Nie zbieraj, po co nam to? Przynajmniej jest łatwa mapa, to jest dużo kamienia. A na innych mapach w ogóle nie ma kamienia.
No, o to właśnie chodzi. A to jeszcze można na górę wbić.
Nie ma tych, przynajmniej tych silverfishów.
Jest! Fuck yeah!
Co?
Enchanting table.
To możesz zebrać, czy...
Muszę mieć diamentowy kilof.
A nie może go zwykle zbierać?
Czekaj. Jest, wziąłem.
Dobrze. Czekaj, tu coś szukam na tej wyspie.
Żeby tylko teraz nie dednąć, patrz. Patrz, ja mam tak. Zielsko, ciasteczka, redstone i czerwone pochodnie.
Dobra, to idź.
A obok mnie jest creeper. Dobra, udupię go. Zaryzykuję. Walić to. Zepnę frajera. Dobra. Poszedł.
Słyszałem.
Ale ja żyję.
O, na respa się dostałem, super. Obkrążyłem całą tą naszą część doliny.
Dobra, idę na chatę i rzucam to coś.
A to dobrze, że mamy ten enchanting table, ty. To już będzie.
No, szkielet zdechł.
To już będzie lepsza gra. Co, co to kurwa było? Coś tu mordę je darło. Czekaj, postawię w takim skromnym miejscu.
A który masz level?
Pierwszy. <laughs> Ciastko, to, to, to. O, skrzyneczkę mamy, pięknie.
Ej, kurde.
Postawię ją o tutaj, ślicz. I mam ten set, możemy ten, Maryśkę, ale nie mamy wody.
No wiem. Dobra, to na razie od to ze skrzyni.
I mam tą brzoskę, trzy razy brzoza.
Pewnie będzie gdzieś tu woda. W późniejszych etapach gry. Później się jakiś magazyn zrobi, się to ogarnie wszystko. Na razie wszystko do jednej skrzyni. Dobra, chodź na tą wyspę, gdzie to jest Mordor, chodź. Tutaj.
Czekaj.
Na tą. Ja buduję most już. Ty tam oświetl go.
Haha. Widzisz mnie? Nie.
Co?
<laughs> Gacie ulepszone na poziom pierwszy.
Co masz? Ma widzisz mój? Mój set?
No to chodź tutaj sobie ulepsz.
Mam je pierwszy level?
Dobra.
No chodź tu i oświetl tutaj ten most. Później.
Czekaj, już idę, a ja pochodni nie mam.
Weź pochodnie, no weź pochodnie, czy tam glowstone, czy dynię. Poświetlaj most, potem to wszystko. Na całą wyspę.
Okej, już idę, okej?
Hmm.
Muszę rzeczy odłożyć, ten najbardziej potrzebny. O fuck. Ty nie... Ty nie pierdol, że chcesz, chcesz tu iść.
W końcu trzeba.
O fucking bitch. O kurde, nie, powodzenia.
O, jaki Mordor! A! Na razie ich z Fire Aspectu. Nawala mi tym tabliczką. Tylko nie nawalaj mnie. Ole, polecieli.
Chodź tutaj.
No, że poszedł. Dobra, ja wszystkich postrącałem. Us, sorry. Trzeba to P V P jednak, trzeba to P V P wyłączyć.
Już.
O, łopatę ma, łopatę ma.
O fuck.
Zombiak.
Pół, pół H P. Ale dobrze, że sobie potkę na H P wrzuciłem.
A masz ten życie? Znaczy, yy, jedzenie masz?
Mam.
Uuu. Ale się palą fajnie.
Dobra, to oświetliłem teren. Tyle żarcia, nie.
Łuk mam, łuk mam.
Uważaj, uważaj.
Wiem. Uważaj, o, dobrze. O, mam cztery żarcia tego, co zjem.
Dobra, czekaj. Ja mam dwa. No dobrze jest, nie?
Masz full H P? Znaczy full tego jedzonka?
Jeszcze mi brakuje trzy.
No to mam. Mam to. Łuku nie.
A to ja, czekaj, to ja mogę te, te, tego pająka głupiego zjeść. Albo nie. Jak nie, to pierdyknie.
Myślałem, że łuk mi wypadł, jednak nie.
O, zatrucie mnie wzięło.
Widzisz, dobra jest ta tabliczka. Ten wszystkich pospychał. Tak musiał ich walić. Węgiel wydobędę. Przyda się.
Mam nadzieję, że tu nie spadnę tak chamsko. Nie.
To nie kop pod sobą. Ale expa. Ale przyda mi się. Exp.
Co ci powiem, coś mi tutaj to tak chamsko wygląda.
Kurde, do której zaczęliśmy nagrywać?
Nie wiem, zobacz.
No nie wiem. Nie sprawdzać.
<laughs> trzydzieści minut.
Jakieś piętnaście... Nie. Na pewno nie. O, tam jest skrzynka jakaś.
Tak, żeby się po prostu ludziom mnie nie nudziło.
Idę tam.
Czekaj, ja to, ja to ogarniam. Bungiel.
Skrzynka. Co tu jest? O, enchantowany ten, zbroja. Przynajmniej tak, tak jest na skrzynce napisane.
To weź mi daj.
Cała na protection jeden.
To weź mi... Jest creeper.
No wiem.
Ty ile węgla, lol. To mi dasz jedno, jaka żelazna?
Nie no, tak. Skórzana, tak całe, cały set.
To mi dasz.
Czekaj, ja mam...
Bo ja najczęściej ginę.
Ja sobie wezmę to i wezmę sobie to.
Skrzynka.
Dobra, chodź, chodź.
O, fuck.
Dam ci połowę. Jak co tam jest?
No czekaj, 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 ja na hardcora idę.
Co tam jest napisane na tej skrzynce?
Nie wiem, nie widzę, jest...
Nie masz fajna?
No zaraz zobacz, ale jest pytanisko.
Aha, widzę ją. Nie, nie ma nic napisanego.
Dobra. Ale hackbart. O fuck, tutaj nie skoczę już.
Czekaj, to tam idę.
Dobra, ja już sobie dojdę, już jestem. O shit.
Co jest?
Coś zajebistego.
Co masz? No to powiedz.
Yy, to najlepsze ten, spoden, najlepsze te spodnie. Yy, Ender Portal, brick, węgiel, a czy ten nie węgiel, tylko te cegły. Jeden ten melon, to można na pecki przerobić. Siekierka razy cztery.
O kurde, łucznik z złotej zbroi.
Cztery razy siekierka.
O, to dobrze. A to jest łucznik, kurde. Z złotej zbroi. Dobra, chodź, szybko wracamy się i odkładamy te rzeczy.
Czekaj, bo teraz będę miał problem z wejściem na to gówno.
No to tepnij się.
Bo teraz mogę?
No tepaj się, sam słyszymy. Tylko uważaj tego, uważaj na tego szkieleta, bo on nas zabije pewnie.
Dobra, to możesz mi dać coś. O fuck, to, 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 to pamiętam jakiś mod taki był. Ale by się buda przydała.
Co, masz, masz żarcie jakieś?
No, trzy trupiaki.
Dobra, to nie chcę na razie. Idę sobie lepszy tę zbroję na moją. A ty jaką masz zbroję?
Mm, czemu?
No ale czy mówisz, że jakieś najlepsze zbroje masz?
Ta... Change leggings. Te, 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 te takie wiesz.
No wiem, to, to ja ci daję tej skrzyni, w skrzyni masz.
To, ale tylko te...
W skrzyni masz, ci dałem.
O, o.
Dobra, mam żelazną. Tak, to...
Jeszcze mi tylko but brakuje.
I co mam? Protection jeden, może być.
Patrz, co tam do skrzyni zaraz rzucam. Albo nie, nie wrzucę.
Patrz na mnie, patrz na mnie.
Widzę.
Ho, ho.
Jest po prostu zajebiste.
Tylko hełmu nie mam łucznego.
Dobra, wrzucę najważniejsze rzeczy.
Ja wszystko wrzucam. O.
Albo mamy ciasteczka.
Mam, mam chesta.
Gdzieś tu miałem skrzynię.
No, jest skrzynia.
A, bo ty żeś drugą połączył ją.
No bo ja to miałem jakąś, wziąłem. Co, kończymy?
Czekaj. Ja sobie jeszcze coś...
Okej. Jest jakieś żarcie?
Nie. Ja sobie ulepszę tu gówno.
Gdzie masz ciasteczka niby? Nie ma ciasteczek.
U, są.
Gdzie?
No tutaj. Osiem. Chodź na zagrychę po dwa ciastka pier...
Czekaj.
pykniemy.
Melona zrobię na nasiona, żeby nikt przypadkiem nie zjadł. A gdzie wódeczka?
No jeszcze po kropelce.
Dobra, to co, kończymy, nie?
No. Dobra.
To był drugi odcinek naszej serii Super Hostile. W kolejnym może zdobędziemy następną wełnę.
Dobra. No. Może.
Był ze mną Juzo.
P L.
Siema.
Siema.
Siema, nara.
Subskrybujcie, oceniajcie i dodawajcie do ulubionych.
Kom komentujcie.
No. Gdzie? Gdzie?